Dobra, zacznijmy od pierwszego pytania. Wojtek, gdzie są otwarci fryzjerzy aktualnie?
<laughs> Ja myślę, że to jest wszystko.
Materiał oczywiście był nagrywany przed zamknięciem, tak wiemy.
<laughs> Tak, ja się strzygę tam, gdzie nasza ekipa rządząca. Jak widać, doskonale przystrzyżone fryzury. Problematyczne, bo pytanie jest złożone. U jednej osoby 200 mg kofeiny będzie rewelacyjne, u innej osoby przyzwyczajenie organizmu do kofeiny będzie powodować, że po prostu będzie jednym z kolejnych płynów, który będzie pożytkował w żywieniu, czy też w diecie. Natomiast podzieliłbym na grupy też samą kawę, że po pierwsze nie jestem fanem kawy rozpuszczalnej. Zawsze jest to produkt przetworzony i mniej produktów przetworzonych, tym lepiej. Drugie, jeżeli kawa, to bądźmy świadomi, że pijemy kawę, a nie mleko z kawą, czyli rozdzielamy te dwie funkcje. Jeżeli ktoś już jest na tyle przyzwyczajony do tego mleka z kawą, to żeby, jeżeli macie 5 posiłków w diecie, to żeby jednak przykleić tą kawę do któregoś z posiłków, chociaż ciągle będę Was namawiał do tego, żeby pić kawę czarną. Moja babcia mawiała, że kawoszy dzieli się na tych, którzy piją kawę czarną, nie, piją kawę białą i na tych normalnych. <laughs> Więc ja bym chciał, żebyście byli normalni. Tyle, jeżeli chodzi o kawę. Większego wpływu, zwłaszcza jeżeli jesteśmy przyblokowani, warto gdzieś tam Rhodiola rosea wprowadzić albo niacynę, żeby nas trochę oczyścić te zakończenia nerwowe, żebyśmy znów mogli funkcjonować w tej kawie, żeby ta kofeina na nas działała, albo trochę dywersyfikować sobie kawę i podzielić. Ja akurat piję okresowo kawę, yerbę, zieloną herbatę i na tej zasadzie dzielę sobie, powiedzmy, tydzień nie piję kawy, bo coś jest ciężko, wtedy piję yerbę, później zamieniam znowu na coś innego. Cały czas jednak ze mną są herbaty ziołowe, to a propos napojów. Ciekawe pytanie. Akurat bardzo często ludzie sami ograniczają sobie gluten, przez co wyrządzają sobie krzywdę. Chwilę przerwy, tylko dźwiękowiec wyłączy nam połączenie. Jeżeli chodzi o gluten, sprawa o tyle nie jest dla mnie złożona, ponieważ jest prosta. Jeżeli ktoś ma celiakię, to powinien ten gluten ograniczyć. Sam gluten nie jest jakoś niewłaściwy. Jeżeli sami wykluczamy sobie Gluten z diety, to mamy wtedy problem, ponieważ mamy, może Picasso tu nie będzie, może postaram się, żeby jakoś to uzmysłowić. Przy okazji jelita możemy poruszyć sprawę jelit. Jeżeli mamy jelitko i w ten sposób gdzieś te jelito funkcjonuje, te kostki jelitowe są odpowiedzialne za czucie między innymi tego glutenu. To, że sobie ten gluten wyrzucamy na miesiąc, to po prostu wyrzucamy sobie miesiąc, pół roku, rok, to już w ogóle zanikają nam te kostki jelitowe, na przykład odpowiedzialne za czucie glutenu przy okazji i przez to jak już później wrócimy do tego glutenu, twierdzimy, że gluten nam szkodzi, a to nie gluten nam szkodzi, tylko myśmy sami sobie wyrządzili krzywdę, bo żeśmy ten gluten wyrzucili, odzwyczailiśmy właściwie organizm od tego glutenu. I to jest większy problem, jeżeli samodzielnie decydujemy, wrzucamy sobie do diety albo wrzucamy niektóre składniki. Jasne, że to była moda na to, żeby celiakię gdzieś tam każdy próbował diagnozować, gluten praktycznie każdy próbował ograniczyć, a wcale nie jest to problemem. Możemy, przez to niektórzy chudli nawet, że ograniczali ten gluten, ale dlatego, że pośrednio ograniczali też węglowodany w diecie, czyli było mniej węgli i trochę też kalorii całościowo. Jeżeli generalnie wodę gazowaną, niegazowaną, źródlaną, jakąkolwiek byście nie wymyślili, jest to woda ok. Może nie polecałbym żywca, może nie polecałbym ustronianki od słonego żywca, filtrowanej wody. Był kiedyś taki test przeprowadzony, natomiast nie ma przeciwwskazań, żeby pić, chyba że mamy jednostkę chorobową pod tytułem refluks. To wtedy ta gazowana woda powinna być ograniczona. Natomiast normalnie ja jestem fanem akurat muszynianki, jeżeli już mówimy o jakichś markach, pewnie nas tutaj nic nie ogranicza, więc możemy przytoczyć. Muszynianka to jest to samo co Cisowianka, tak chyba tak. Więc bardzo pokrewne wody i stosunkowo dobre, delikatnie gazowane, akurat ja taką piję, ale każdy ma prawo wyboru. Ja nienawidzę wody niegazowanej, bo kojarzy mi się po prostu wodą z kranu, która nie jest zła, absolutnie. Zależnie od też źródła czerpania, jeżeli weźmiemy sobie bodajże Zakopane, to mamy rewelacyjną wodę. W Gdańsku mamy też stopień czystości całkiem niezły. Źródło Marii ma rewelacyjną wodę przebadaną przez Sanepid, w której nie występują żadne patogeny, nic nieciekawego. Trochę chyba słabszą wodę mamy tutaj, czerpiemy z ujęcia, może kamerzysta nam podpowie, Glincz, o właśnie, z Glincza. Ale chyba też, jeżeli nam smak nie przeszkadza, gdzieś tam zażeleziony odrobinę, to też możemy ją pić, żelazo w diecie też jest ok. Jasne, że nie mówimy o rdzy. <laughs> Tyle, woda jest w każdym przypadku dobra.
Czy produkty light są bezpieczne? Może trochę inaczej bym podszedł do tematu. Dlaczego produktów light używać? Dlatego, że wydaje nam się, że ograniczymy tłuszcz, bo na tym polega ograniczenie produktów w produktach typu na przykład jogurt tłuszczu, że będzie dla nas lepszy. Tylko pytanie, po co mamy ten tłuszcz ograniczać? Ja rozumiem, że jeżeli ograniczamy węglowodany, ma to jakiś sens, natomiast ograniczenie tłuszczu w diecie to tak jakby zabieranie nam czegoś bardzo wartościowego. A nie dość, że zabierają nam coś producenci, na przykład w tym przypadku jogurtów, zabierają nam coś wartościowego, to jeszcze każą za to nam więcej płacić, co jest zupełnie bez sensu, a sami przekierowują ten tłuszcz gdzie indziej, z czego czerpią również środki. Więc moim zdaniem produkty light pozbawione są najmniejszego sensu, chyba że ktoś ma jakąś gorącą potrzebę spożywania ich, bo smakowo mu odpowiadają, ale są to produkty zubożone, przynajmniej w postaci tłuszczów. Alkohol podczas diety, fajne, bo to jasne, że żyjemy w społeczeństwie zestresowanym, w którym mamy dużo na głowie i pewnym takim, ja bym nie chciał iść w tym kierunku, jasne, że nie jesteśmy w AA i nie będziemy tylko o tym rozmawiać, ale jeżeli już ten alkohol ma się pojawić, niech to jest w sposób przemyślany. Inną dawkę będą mieli mężczyźni, inną kobiety. My ze względu na testosteron możemy jednak trochę więcej. Nie dyskryminuję absolutnie kobiet, ale jeżeli już o alkoholu mówimy, jeżeli koniecznie ma być ten reset, to niech on jest raz, maksymalnie dwa razy w tygodniu. Dajmy odpocząć wątrobie. Po drugie, jeżeli występuje, to niech występuje bez dodatków, które podbiją nam kaloryczność. Typu, jeżeli mamy wódkę białą, pijmy wodę z cytryną. Idziecie na wesele, jasne, że wujek Marian, ciocia Małgosia piją wódkę, a ty będziesz pił wodę. Nie no, okej, przyłącz się do zabawy, baw się dobrze, ale z głową, czyli bez żadnych soków, grapefruit, pomarańcz, żadnych rzeczy gazowanych, cola, Fanta, Sprite. To samo dotyczy się whisky, zresztą znawcy whisky powiedzą, że dodając kolę do whisky czynimy ją bezwartościową i taka jest prawda. Możemy przełamać trochę smak odrobiną wody. Mocno się zagłębiamy, ja wiem. Natomiast jeżeli chodzi o czerwone wino, tak, jestem fanem. Wytrawne, półwytrawne, resweratrol to taki dodatek, dzięki któremu możemy się trochę odmłodzić. Też dawka, myślę, że bezpieczna dla mężczyzny to będzie 700 ml tygodniowo, kobieta połowa tej dawki. Jak widzicie, całkiem dużo tego występuje. Możecie sobie podzielić na 2-3 dni. Myślę, że wystarczająca ilość, chociaż jak poznaję pacjentów, to różne ilości funkcjonują zarówno wśród kobiet i mężczyzn.
Ma. Po pierwsze, jeżeli podzielimy sobie ilość posiłków, dlaczego ma znaczenie? Jeżeli podzielimy sobie dzień, należałoby sobie odpowiedzieć, o której wstajemy, o której się kładziemy spać. To po pierwsze. Po drugie, ile racjonalnie jesteśmy w stanie wytrzymać bez podjadania. Czyli jeżeli na stałe sobie założymy na przykład dietę IF, w której mamy dwa posiłki, spoko, fajnie będzie, tylko żeby będzie problemem na początku przyzwyczajenie się jedzenie tego śniadania o godzinie, czy też pierwszego posiłku, niekoniecznie to musi być śniadanie o godzinie 11, a ostatni na przykład o godzinie 15, 16 nie jedzenie do wieczora. Jeżeli jesteśmy w stanie, nie ma żadnych jednostek chorobowych, które predysponują do tego, żeby jeść na przykład 3 posiłki albo 5, czy przy dnie moczanowej, czy przy insulinooporności, różne są zalecenia, to pewnie nasz nawyk będzie najważniejszy, czyli jeżeli będziemy mieli 3 posiłki, a chcecie, fajnie byłoby poukładać pod 5, to jest tak, za chwilę wrócę do tego, dlaczego 5 jest według mnie przynajmniej dobrze skrojoną dietą, ale 3 też będzie ok. Jeżeli zjadamy pierwszy posiłek, wstajemy o 8:30, zjadamy o 9:00, później zjadamy sobie obiad o 15:00 i godzina 18, 19 ostatni posiłek, kładziemy się o 21, 22, to fajniej, żeby ta kaloryczność też była nieuboga. To też druga uwaga, bo ciężko schować powiedzmy sobie 3000 kilokalorii, chociaż da radę zrobić, po 1000 każdy posiłek powinien mieć. Natomiast ja jestem fanem 5 posiłków. Dlaczego? Najczęściej robi to robotę, jeżeli chodzi o dietę, bo najczęściej się spotyka, że my tak jemy. Powiedzmy sobie 2,5-3 godziny przerwy między posiłkami to będzie bardzo ważne, ale też nasz metabolizm można by sobie wyobrazić jako taki w młynie pracującym koło kiedyś napędzane wodą i to jest nasz metabolizm, wyobraźcie sobie. I te posiłki zamiast tej wody spadającej na to koło, to jest coś, co napędza nasz metabolizm. Czyli jeżeli wrzucimy sobie statystycznego Kowalskiego, który przychodzi z pracy, zjada tego schabowego, a nie jadł cały dzień, no to to koło nam ruszy, ale się zatrzyma. Drugi przypadek, pani Kowalska, która odchudza się na diecie pani na przykład doktor takiej i takiej i ma tych posiłków 5, ale je same sałatki, czyli niewłaściwą ilość kaloryczną mam, to to koło metabolizmu nam lekko ruszy, ale będzie niewłaściwie pracować. Tak najbardziej kolokwialnie można wytłumaczyć, jak metabolizm u nas pracuje. Jeżeli poukładamy sobie te posiłki, jak często mówię na zasadzie palców, czyli śniadanie, obiad, kolacja, dwa mniejsze posiłki, to to koło będzie rytmicznie napędzane, czyli będziemy mieli śniadanie, obiad, a podkręcać nam będą jeszcze te dodatkowe posiłki, które występują pomiędzy. Tylko i wyłącznie pod tym względem właściwie naszego charakteru można by warunkować, ile posiłków będzie w diecie. Jasne, że najczęściej układa się pod 5 i tak to się właściwie przyjęło.
I tak i nie. Czy jestem fanem? Nie do końca, bo uważam, że nic nie zastąpi racjonalnie skomponowanej diety, aktywności fizycznej. Natomiast jeżeli chcemy trochę naszą głowę podkręcić, jasne, że z jednej strony kofeina, różne inne suplementy, no, mówimy oczywiście o legalnych, będą nam pomagać w tej redukcji, ale ja bym nie zastępował ich normalnego żywienia. Bardzo często osoby idą na przykładzie jakiejś reklamy i kupują, już bez wymieniania nazw, ale kupują suplementy, które zastąpią im żywienie i trening, a tak nie jest. Oczywiście mogą pomagać, ale nie będą zastępować tego etapu. Podkręcają nam też trochę psychikę, bo my jesteśmy najczęściej tak stworzeni, że ja przynajmniej, że uwielbiam coś łykać. Dzięki temu lepiej mi wszystko idzie, niekoniecznie wpływa to faktycznie na to, czy się odchudzamy. Ale jeżeli na przykład mamy zrobić trening po danym suplemencie diety, abyśmy go nie robili, to jestem za tym, żeby ten suplement przyjąć i jasne, żeby on był zgodny z prawem, bo w tej chwili na przykład, co mnie zszokowało, a co wcześniej brałem, beta-alanina została wycofana z rynku w niedawnym okresie czasu i niektóre suplementy nie wiemy, jak działają na nas długoterminowo, przynajmniej ja nie wiedziałem, że beta-alanina działa negatywnie w dawkach, które kiedyś brałem, więc z tym jednak zalecałbym ostrożnie, a z drugiej strony, jeżeli ma Was to w jakiś sposób zmotywować, pewnie niewielka ilość nie będzie nam przeszkadzać i też unikać produktów niewłaściwego pochodzenia, nie wiem, chińskie produkty, tajwańskie wprowadzone gdzieś drogą niekoniecznie legalną nie będą dobre, bo nie wiecie tak naprawdę, co bierzecie, a bierzecie to do środka, do organizmu, więc wtedy zdecydowanie odradzam. Czy bimber? To też ciekawe pytanie, a chociaż nie wiem, jaki jest, nie piłem raz może kieliszek bimbru, żeby wiedzieć, jak to smakuje. Podobno charakterystyka bimbru jest taka, że więzi nogi, uwalnia mowę.